9 przedmiotów, widzowie! Jakoś randomowo totalnie. I mamy 1140 gemów, widzowie. Siema widzowie, witam wszystkich w tym odcinku i dzisiaj zrobiłem najgłupszą rzecz w swoim życiu. Postanowiłem kupić 1000 gemów, żeby wykupić wszystkie tutaj te megaboxy sklepu. Łącznie będziemy mieli chyba 35, nie wiem, czy uda mi się kupić te ostatnie, czy starczy mi gemów. Ja mam nadzieję, że tak, bo kupię tutaj jak najwięcej. Także mam tutaj trochę stardropów w karnecie oraz będę mógł sobie go aktywować, czyli przedłużyć jeszcze o jakieś kilka leveli. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dostałem 1140 gemów, dlatego że na eShopie teraz jest promocja plus 20% gemów zamiast plus 10% gemów. Jakbyś chciał tak samo zakupić więcej gemów jeszcze taniej, zapraszam na Discordzik w opisie. Dobra widzowie, chyba lecimy to otwierać. Nie wiem, na co czekam, ale najpierw otworzymy stardropy, ponieważ są gorsze. Każdy, kto uważa, że megaboxy są lepsze od stardropów, stawia teraz łapkę. Dobra, ja tu mam jeszcze nieaktywowany karnet, więc let's go. Aktywujemy. Zaczniemy od ostatniego i lecimy. Dawajcie to na szybko, bo ja wiem, że każdy już chce zobaczyć to otwieranie stardropów. O, pin na Mandy, to jest fajne. Dobra, tutaj raczej nam niczego dobrego się nie wydropi, to od razu czworoma palcami. Epic. Okej, no punkty mocy, nie tak źle. 100 blingu odebrałem przez przypadek, myślałem, że mi się wydropiło, co nie? Takie coś jest możliwe w ogóle? Let's go. Let's go, let's go, let's go. Czemu ja nie mogę tak, nie wiem, szybko klikać? Epic, kolejny epic. Amber, kolejny pin. Okej. A mi się wydało, że ja Mandy zabrałem z tego. Z bardzo rzadkiego chyba. Ej, i dropujemy tutaj skinka na Ems. Ale to ze Stardropa dopiero w ziomusie, ja nie wierzę. Ale ten skinek ile kosztuje? 30 gemów? To po co? Otwieramy ostatni stardropik. Bardzo rzadki, nic się nam nie dropuje. Megaboxy! Megaboxy! Każdy na to czekał, wiem, każdy chciał, żeby wróciły całkowicie do gry, bo wiecie, że to jest tylko na czas tego eventu, na czas tego sezonu. No dobra, no to może nie będę już dłużej ciągnął. Zaczniemy od tych 20. Od tych 20 zaczynamy 500 gemów. 500 gemów, czy wy rozumiecie, ile to pieniędzy? Boże, aż boli mnie to wcisnąć, ja nie mogę. Dobra, lecimy. Pierwszy megabox na tym odcinku. Wiecie co? Otworzymy go nosem. Dawajcie. Ach, dobra. A ja nie mogę przez to, ja nie mogę przez to. Dobra, to dawajcie tym. Małym paluszkiem.
Dobra, 5 przedmiotów, nic nam się tutaj nie wydropiło. Pierwszy najgorszy, ale mamy tutaj fajną odznakę Brawl Stars. Mi się ona podoba przy okazji, ja będę jej używał. Dawajcie każdym palcem po kolei, bo chyba mamy co nie 10 palców. Lecimy, widzowie, 6 gemów od razu się nam wydropiły, monet nie ma? Dobra, monety są następne, czyli tutaj kolejność w sumie nie ma znaczenia, co nie? Dobra, mamy tutaj Big Boxa odznakę, fajnie, oraz starą Jessie. Profilowe nie są fajne według mnie. Kto w ogóle będzie ich używał? Dajcie znać w komentarzach, czy wam one się podobają. Dobra, lecimy. Blingi. No w sumie tutaj kolejność jest taka trochę zrąbana. O Boże, co to jest, widzowie, ja przepraszam. Czy wy to widzicie? Nie wiem, ja nie wierzę, że kiedyś Max tak wyglądała. Dobrze, że ją zremodelowali, co nie? O Boże. Dobra, no to już były 3 megaboxy i nic nam się nie wydropiło. Lecimy. Teraz palec wskazujący. Tutaj musi coś być, widzowie. I nadal 5 przedmiotów. Ja nie chcę w to wierzyć, widzowie. Na co ja wydałem pieniądze? Omega Box. Ej, Omega Box, to jest fajnie. Piąty paluchem. Lecimy. 4 przedmioty, no ja nie wierzę, no cały czas coraz mniej, co nie? El Primo. O Boże. Nie, te profilowe są jakieś takie se. I tutaj mamy odznakę, która dokładnie opisuje, co się dzisiaj dzieje z tymi megaboxami, bo ja chyba nie dostaję totalnie nic. Ja już zaczynam myśleć, że ja po prostu wydałem pieniądze na nic, bo 3 przedmioty, widzowie, 3! 3, nawet nie 4, nawet nie 5, 3 przedmioty. Czemu nie 2 od razu, widzowie? Ja nie wierzę w to. 3 przedmioty i nawet gemów nie mamy, <laughs> nawet nie mamy gemów. Dobra, lecimy, lewa ręka. O Boże, 6 przedmiotów, widzowie, w końcu! Wy nie wierzycie, jak ja się cieszę. 5 megaboxów i pierwszy raz mamy 6 przedmiotów. Ogólnie teraz na ekranie widzicie, co Ice Leon wydropił ze swojego darmowego megaboxa w sklepie. I ja po prostu nie chcę wierzyć, że mi po 5 nie wydropiło się totalnie nic. Dobra, lecimy. <gasps> Ej, ej, od razu mamy świecące. Czy tutaj też kolejność jakby nie ma znaczenia, czy będzie coś dalej? Nie, chyba kolejność nie ma znaczenia. I my dostajemy tutaj skinka na Jessie. Boże, jaki on jest ładny. Ja nie jestem pewien, czy mam skinka na Jessie. Chyba nie, więc wyposażam od razu. No dobra, no to lecimy. Wskazujący lewy. 9 przedmiotów, widzowie! 9 przedmiotów! Wy to widzicie, widzowie? 9 przedmiotów, ja nie wierzę! Takie coś jest możliwe? No dobra, no załóżmy, że mamy skinka odznakę oraz skinka odznakę, no to minus 4, no już 5 nam zostałem, dobra, no to ja przynajmniej tak zakładam. Ale zobaczymy, co tam będzie. Monety, podwajacze i mamy od razu świecące, widzowie. Każdy, kto jeszcze nie wstawił łapki, proszę teraz wstawić, bo ja nie wiem, 9 przedmiotów, ja pierwszy raz w życiu coś takiego widzę, więc to na pewno zasługuje na lajka. I mamy skin na Mortisa, ja pierdzielę.
Nie, że ja mam jakiś problem do Mortisa, po prostu mam już kupiony skinek. Ej, mamy skinka na Franka, Boże! Mamy skinka na Franka, skinka na metową postać, którą na pewno będę wbijał. Mam odcinek na kanale o mecie Franków, jaka ona jest po prostu najgorsza, ale muszę i tak z tego skorzystać, ponieważ jestem graczem Solo Showdown, no. Więc bardzo fajny skinek, nie miałem. Dostajemy odznakę na Mortisa, nawet z profilowym. I dostajemy odznakę na Franka i też chyba 500 kredytów. Ej, to jest niezłe. To jest niezłe, wam powiem. Nie wiem, no pana P wybieram oczywiście. Kupujemy. Kto to będzie? Sandy, na pewno tutaj Sandy. Po pierwsze Sandy mamy tutaj na overlayu, co nie? Taki fajny skinek, bym sobie go dokupił do kolekcji. Dalej, Boże, jaki palec? A ten. O, widzowie, nic nie widzieliście, to... Trzy przedmioty, no i nie wiem. Zapisuję to w piątek, musiałem to zrobić w sobotę, co nie? Albo we wtorek, no.
Każdy wtorek. Wtorek i sobota. Tak jest najlepiej właśnie.
Lecimy dalej. Ten palec. Cztery przedmioty, no i nie mamy nic. To dopiero nie jest połowa stardropu, o Boże, tych megaboxów nawet. To mnie cieszy akurat. I ostatni palec. 3. Dobra, no nic. No to teraz, skoro były palce na rękach, to czemu nie zrobić palce na nogach? Ja niestety wam tutaj nie będę pokazywał swoich stóp. 5 przedmiotów moja stopa tutaj wydropiła, no. Ej, z 5 przedmiotów mamy skinka. To jest możliwe? No ale też trochę taki mech skinek. Lewą stopą, bo ja nie wiem, czy mi wyjdzie od razu wszystkimi palcami tak po kolei, co nie? Bo... O! Widzowie, co? 100 gemów z megaboxa? Jak ja zarobię jeszcze na tym może? Normalnie to jest jakieś kasyno. Widzowie, ja nie chcę w to wierzyć. Dobra, mamy jeszcze 8 stardropów. Dobra, no to tutaj chyba dawajcie jakoś randomowo totalnie. <gasps> Widzowie! 15 przedmiotów! 15 przedmiotów! 15! Ja myślałem, że 9 to jest dużo! Widzowie, ja nie wiem totalnie, co tutaj ma być. No tutaj mamy 7 gemików niestety. Mogłoby być 100, co nie? Ale dobra, już coś świecącego jest. I to jest nowy skinek na Rico, Boże. Ja go wydropiłem. Mua, mua, Supercell. Ja wam dziękuję, 15 przedmiotów, ja po prostu w to nie wierzę. I mamy dalej świecące... Nie, nie mamy świecącego, no to pin pewnie będzie. Nie. Mamy odznakę na Colta, znaczy ikonę. Odznakę na Rico. 9. przedmiot.
Nie widzę, nie! Przecież wszystkie te pozostałe przedmioty to będą odznaki na Rico. Z czego ja się cieszyłem? Z czego ja się cieszyłem? Nie, no z czego ja się cieszyłem? Nie. <laughs> Wierzę. Nie, ja nienawidzę was, Supercell. Chociaż skinek jest kozacki. Skinek jest kozacki, więc dziękujemy chociaż za to. Dobra, to łokciem. Mamy trzy przedmioty, oczywiście już nie mamy takiego powodzenia. Lecimy tym łokciem. 7 przedmiotów, widzowie, dobra, w końcu coś. Ja mam nadzieję, że to będzie jakaś legenda, no bo nie wiem, mi w sumie brakuje postaci, żebym mógł tam wbić na przykład jakieś tam wysokie pucharki dość, tak łatwiej. Dobra, no to trzy przedmioty, jeden świecący, to ja mam nadzieję, że drugi też będzie. I mamy tutaj kolejnego skinka na Rico. Że ja dostałem jakby wszystkie odznaki od tego pierwszego skinka, to od tego chyba też musiałem, ale dobra. No, niech będzie. Lecimy, trzy przedmioty, gówno. Skipujemy. Kolejny. No, tu też nic. I chyba to już koniec, nie? To chyba ostatni. To chyba jest ostatni, nie wiem co z nim zrobimy. Dawajcie dwoma od razu. I 7 przedmiotów, okej, mamy tutaj coś. Zielone, robię sobie zielone. Mamy tutaj coś. Ja nie tracę nadziei, ja chcę jakąś postać. Może być mityk, proszę, może być mityk, ale okej, na czwartym przedmiocie. Dobra, no to nic nie znaczy. I my tutaj dropimy skinka na Shelly, ej! To jest kozacki skinek, to jest w sumie remodel tej gwiezdnej Shelly, co mogliście dostać, jeśli graliście od samego początku Brawl Stars, czyli od 2018 roku. Ale to profilowe jest po prostu bomba, ja wam powiem, widzowie. Dobra, a to nie był ostatni, no dobra, no to lecimy z ostatnim całą ręką, tak pam, pam, pam. No czemu ty... Dobra, ja nie mogę bić tableta, on tego nie chce. Dobra. I to był ostatni rzeczywiście. A to za co? A to tak po prostu, widzowie? Bo ja trochę nie skumałem. A, bo ja chyba skończyłem to wyzwanie, co nie? Tak, ja skończyłem to tutaj wyzwanie. Ja myślałem, że oni mi go po prostu dali, co nie? Taki prezencik fajny, ale dobra. Lecimy kolejne 10 mega skrzynek. Dawajcie znowu palcami, tylko teraz zaczniemy od lewej ręki. 5 przedmiotów, może coś być, może coś być. Mi się wydaje, że nawet przy 5 przedmiotach to niekoniecznie właśnie, no, coś nie musi się wydropić. Tutaj już mamy coś i zobaczymy, co to będzie. Skinka na Spike'a i ja chyba nie mam skina na Spike'a, więc ja bardzo dziękuję Supercell. W końcu jakieś ładne dropiki nam tutaj zaczęły się pojawiać. Zwłaszcza, że ten skin chyba dostał tego animacji i tak dalej, więc no właśnie fajny skinek. 6 przedmiotów, ale <laughs> mamy jednego gema. No lepiej niż w ogóle, nie, żeby nie było gemów, co nie? Dobra. Jedziemy.
To jest ten sam skin na Franka, tyle że po prostu ta druga opcja na niego, no. Dobra, to lecimy. 5 przedmiotów, może coś być? Tak, jest coś. Proszę, postać!
Ojcze nasz, który jesteś
Postać! Dobra, widzowie, ja wracam, ale po prostu chciałem, żebyście wiedzieli, jakie to jest smutne, bo ja mam już, nie wiem, z 7 skinów na Shelly? W sensie, łącznie z tymi trzema z Brawl Passu, co nie? No dobra, no, lecimy. 4 przedmioty, tutaj raczej nic. Dobra, skipujemy momentalnie. 4 przedmioty, tutaj raczej nic. Skipujemy. 6 przedmiotów, dobra widzowie, tutaj musi być postać. Jeśli tutaj nie będzie postaci, ja usuwam tą grę natomiast. 2 przedmioty, no to gorzej po prostu nie mogło być, co nie widzowie? Lecimy. Chyba zostało tylko 3. No, powiedziałem, że zostało 3 megaboxy, to zostało jeszcze 3, 3, 3.
Фу, блин, на тебе въебало, блядь.
Dobra. 4! No tutaj nic. To ostatni był, co nie? Nie, to jest ostatni, okej. To ja jakiś palec chyba nie doliczyłem sobie tutaj. Ostatni megabox z tych 10. Proszę. Tutaj musi być postać. Ja czuję dupą, ja czuję całym ciałem, ja czuję swoim mózgiem, że tutaj jest postać. I tutaj nie ma nic. Dziękuję bardzo za uwagę, widzowie. No to lecimy, widzowie. Te 100 gemów jednak coś zdecydowały, co nie? 4 przedmioty, gówno. Lecimy dalej, widzowie. Tutaj chyba też 4 przedmioty, nic ciekawego, ale mi się podoba, że jak dropią się kredyty, to dropi się aż 500. To jest po prostu mega, widzowie. Nawet jak nie ma postaci. <gasps> Kolejne 100 gemów, widzowie! Ja je przeskipowałem, ale tutaj widzicie kolejne 100 gemów, czyli ja już 200 gemów tutaj z tych megaboxów wydropiłem, czyli totalnie te 5 megaboxów dostałem za darmo, które teraz otwieram, czyli to jest po prostu darmowe teraz dla mnie. Dobra, no to nie ma na co narzekać, jak dają za darmo, to ja przejmuję, co nie? Tutaj mamy w końcu coś świecącego, Boże, ile już tego nie było. Proszę postać, proszę postać.
Suck a nigga dick. Suck a nigga.
I kolejne przebranie, które zostało zremodelowane, które też mam na swoim koncie tym, więc ja nie wiem. Na razie zero postaci. Wy słyszycie? Zero, po prostu zero. To jest najgorsze. Mamy trzy przedmioty. Mamy gówno. Koniec, dobra. Ostatnie dwa megaboxy, widzowie. Ostatnie dwa. Jeśli my tutaj z tego coś nie wydropimy, coś znaczy postać, powtarzam już chyba 20 raz w tym odcinku. Ale ja mam nadzieję, że wydropimy tutaj postacie. Oki? Dobra, to dawajcie stopami, co nie? Najpierw lewą, bo lewa jest zawsze gorsza, w sensie, że jestem praworęczny, co nie? I cztery przedmioty, oczywiście tutaj nam się nie dropi nic. Fajnie, że gimmicki prawie z każdego otrzymujemy, czyli taki cashback trochę, co nie? I prawa...
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all.
Widzowie, ja wydałem ponad jakieś, no nie wiem, około 200 zł na to, żeby po prostu
The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. And even if I could, it'll all be grey. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad.
dostać kilka skinów, które już mam, żeby dostać kredyty i odblokować jedną postać, ale nie, nawet nie dwie, nawet nie trzy. Za to mam teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem skinów na Shelly! Ja się cieszyłem z 15 przedmiotów, ja dostałem ile? Z 10 odznak na Rico, no nie wiem, no. No i to chyba już koniec, widzowie. Dziękuję wszystkim bardzo za to, że obejrzeliście to, więc zapraszam na serwery Discord w opisie, zapraszam do komentarzy, napiszcie, co wam może się coś dobrego wydropiło, czy jakaś legenda była, czy jakiś mityk co najmniej, nie wiem, bo mi totalnie nic, dupa, zero, podwójne zero, takie o. Życzę wszystkim miłego dnia, do zobaczenia w następnym odcinku i ja wam obiecuję, że następny odcinek będzie po prostu zarąbisty. Do widzenia, widzowie.